Dzień dobry, Anna Więckiewicz. Zapraszam na serwis informacyjny. W dzisiejszym odcinku o kończących się pracach przy przebudowie skwerku Świętego Wojciecha. Podświetlony pomnik patrona Starogardu Gdańskiego, odnowione alejki, ławeczki i mnóstwo nowych roślin to planowany na maj tego roku efekt modernizacji jednego z najpiękniejszych skwerków w mieście. Skwerek Świętego Wojciecha to duża przestrzeń przeznaczona do spacerów i relaksu dla mieszkających w tej części miasta osób. To też miejsce, gdzie co roku odbywają się uroczystości poświęcone patronowi naszego miasta, w których oprócz starogardzian uczestniczą często przedstawiciele archidiecezji gdańskiej. O modernizację tego placu mieszkańcy zabiegali już w dwa tysiące dwudziestym roku, zgłaszając projekt do budżetu obywatelskiego. Projekt ten znalazł się w czwórce zwycięskich inwestycji. W kolejnej części serwisu informacyjnego kanalizacja sanitarna dla mieszkańców, bezpieczne przejścia dla pieszych oraz rekrutacja do przedszkoli i oddziałów przedszkolnych. Do użytku mieszkańców oddano nowe sieci kanalizacyjne w rejonie ulic Kruczej, Rolnej oraz Rebelki. O szczegółach naczelnik Wydziału Techniczno-Inwestycyjnego Janusz Karczyński.
Korzystając z okazji, chciałbym się zwrócić do mieszkańców ulicy Kruczej, Rolnej oraz części ulicy Rebelki, gdzie w zeszłym roku zakończyliśmy budowę kanalizacji sanitarnej. Bardzo bym prosił, aby właściciele, zarządcy nieruchomości położonych przy tych ulicach zwrócili się do naszego przedsiębiorstwa wodno-kanalizacyjnego, czyli Starwiku, w celu dookreślenia szczegółów podłączenia się do wybudowanej sieci. Jest to bardzo ważne dla nas z punktu widzenia realizacji projektu, ponieważ musimy się wykazać tak zwanym efektem rzeczowym, czyli jak największą ilością podłączeń do wybudowanej sieci. W przeciwnym wypadku będziemy musieli nawet oddać środki, które uzyskaliśmy w ramach dofinansowania. Dlatego jeszcze raz bardzo wszystkich Państwa proszę, abyście zwracali się do Starwiku w celu wykonania przyłączy.
Aby zapewnić mieszkańcom bezpieczeństwo w ruchu drogowym, w Starogardzie doświetlono kolejnych osiem przejść dla pieszych.
Ponad trzysta tysięcy złotych miasto otrzymało z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg na przebudowę ośmiu przejść dla pieszych, to jest osiemdziesiąt procent poniesionych kosztów. Poprawa bezpieczeństwa ruchu drogowego w mieście wyniesie około czterysta tysięcy złotych. Aktualnie jesteśmy na półmetku wykonywanych prac. W czterech miejscach zostały zrealizowane doświetlenia: na ulicy Kościuszki, Reymonta Sienkiewicza oraz na ulicy Wybickiego. W pozostałych czterech lokalizacjach zostaną zrealizowane do połowy maja.
Są to dwa miejsca na Alei Jana Pawła drugiego przy Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej oraz przy Zakładzie Opieki Zdrowotnej Medfarma oraz na skrzyżowaniu ulic Kościuszki z Pelplińską.
Miasto zainwestowało w ubiegłym roku prawie dwadzieścia cztery miliony złotych w poprawę infrastruktury, bezpieczeństwa i jakości życia starogardzian. Nowoczesne miejsca do wypoczynku, utwardzone i wyremontowane drogi, nowe sieci kanalizacyjne to tylko kilka ze zrealizowanych inwestycji. Na ten rok miasto planuje zainwestować w poprawę infrastruktury około czterdzieści dwa miliony złotych. Na remont dróg przeznaczyło ponad dwanaście milionów. Ponad dziesięć milionów złotych będzie kosztować nowa sala sportowa przy publicznej szkole podstawowej numer osiem. W planach jest też realizacja drugiego etapu budowy basenów letnich na Piekiełkach, mianowicie budowa naturalnego placu zabaw i zielonego labiryntu. Na kanale YouTube można też odsłuchać piątkową audycję radiową, całą poświęconą tematyce inwestycyjnej w naszym mieście. Za nami pierwsze dni wiosny. Częściej spacerujemy, bywamy w miejscach publicznych. Z prośbą o niezaśmiecanie wspólnej przestrzeni miejskiej do mieszkańców Starogardu zwraca się prezydent miasta Janusz Stankowiak.
Starogard się zmienia. Jak Państwo widzą, co roku przybywa nowych przestrzeni publicznych, a te, które już w Starogardzie były, zostały zmodernizowane, jak chociażby park miejski, w którym się aktualnie znajduje. Jak pięknie korzystać z takich miejsc, kiedy są czyste, zadbane, kiedy, tak jak dzisiaj, świecące słońce powoduje, że możemy się naprawdę zrelaksować, stworzyć sobie taką miłą, fantastyczną atmosferę do odpoczynku. Niestety nie wszyscy o tym pamiętają. Wiele osób jeszcze zaśmieca nasze wspólne ulice, chodniki, miejsca publiczne, przestrzenie publiczne. To jest naganna postawa i bardzo ją piętnuję. Zwracam się do wszystkich mieszkańców Starogardu, abyście wy również zwracali uwagę tym wszystkim, którzy nie dbają o nasze wspólne dobro. Jak chociażby przy ulicy Paderewskiego, gdzie praktycznie codziennie olbrzymie ilości śmieci są podrzucane z różnych stron miasta, gminy i powiatu. Niestety, szanowni państwo, jeżeli my sami nie będziemy zwracali na to uwagę, to nikt tego nie zrobi za nas. Miasto Starogard Gdański chce być miastem czystym, przyjaznym i dobrym do życia. Dziękuję.
Prezydent miasta Starogard Gdański ustalił na rok szkolny dwa tysiące dwudziesty drugi dwudziesty trzeci terminy składań dokumentów do przedszkoli i oddziałów przedszkolnych.
Ważna informacja dla rodziców i opiekunów dzieci od trzech do sześciu lat jest taka, iż od pierwszego do piętnastego kwietnia do godziny piętnastej w Starogardzie Gdańskim będzie odbywała się rekrutacja do przedszkoli publicznych. Rekrutacja będzie odbywała się poprzez system elektroniczny. Należy pamiętać, iż każdy z rodziców ma możliwość wyboru trzech przedszkoli. Pierwszy wybór jest wyborem priorytetowym, do którego przedszkola także trzeba dostarczyć komplet podpisanych dokumentów. Na rok dwa tysiące dwudziesty drugi dwudziesty trzeci w rekrutacji będzie brało udział jedenaście jednostek. Po, po zakończonej, po zakończonej rekrutacji rodzice i opiekunowie w dniu osiemnastego maja dowiedzą się poprzez wywieszone listy dzieci, które z dzieci dostały się do przedszkoli, a które się nie dostały. Następnie po pierwszego czerwca nastąpi tak zwane uzu-, uzupełnienie wolnych miejsc w przedszkolach. Przypominam tylko, iż wszelkich informacji możecie Państwo dowiedzieć się na stronach internetowych przedszkoli, które uczestniczą w rekrutacji, a także na stronie internetowej Urzędu Miasta.
pierwszego kwietnia na godzinę osiemnastą zapraszamy do kina Sokół na koncert orkiestry Pro Sinfonica pod batutą Wojciecha Gdańca. Bezpłatne wejściówki do nabycia w recepcji Starogardzkiego Centrum Kultury, organizatora koncertu. drugiego kwietnia w sobotę w godzinach dziesiąta czternasta w sali widowiskowej S C K odbędzie się wiosenne wietrzenie szafy. Tego dnia będzie można przynieść na sprzedaż lub wymianę swoje książki, odzież, biżuterię czy dziecięce zabawki. Zgłoszenia można kierować do S C K na adres e-mail lub telefonicznie. dziewiątego kwietnia Nadleśnictwo Starogard organizuje sadzenie drzew w pobliżu ulicy Rebelki. Wszystkich chętnych do wzięcia udziału w sadzeniu dwóch tysięcy drzew zapraszamy do zarejestrowania się na stronie Nadleśnictwa Starogard. Dziś w Koszalinie o godzinie osiemnastej mecz rozegrają Kociewskie Diabły kontra M K K S Żak Koszalin. Kolejny mecz już szóstego kwietnia o dziewiętnastej na hali miejskiej imienia Andrzeja Grubby, a Kociewskie Diabły stoczą wówczas walkę z P G E Turów Zgorzelec. Pamiętajcie, aby śledzić oficjalną stronę miasta i profil na Facebooku. Polecamy też naszą playlistę na kanale YouTube, dzięki której zawsze będziecie na bieżąco. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.